Jest godzina siódma pięćdziesiąt, a z nami je, połączona, jest w połączeniu pani Małgorzata Żaryn, inicjatorka Marszu Papieskiego i dzisiejsza solenizantka. Wszystkiego dobrego, pani Małgorzato.
Wszystkiego dobrego, sto lat życzymy.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za życzenia. Od razu taki robię, jak to mówią, robią mi dzień. O, <laughs> także bardzo dziękuję i, i pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Ale, no, a, ale zmierzamy do głównego tematu naszej rozmowy. W niedzielę dziewiętnastego października odbędzie się trzeci marsz, trzeci Narodowy Marsz Papieski. Tym razem hasłem tego marszu będą, słowami przewodnimi będzie Sursum Corda, czyli w górę serca. Honorowy patronat nad wydarzeniem objął prezydent Karol Nawrocki. No właśnie, ten marsz rodził się w trudnym momencie ataku na postać i osobę świętego Jana Pawła drugiego. Pamiętamy te obrzydliwe filmidło
Mhm.
pokazane w jednej z telewizji. Jakie znaczenie ma ten marsz dla świadomości Polaków i jakie ma znaczenie ma dzisiaj?
No ja, ja mam nadzieję, że ma znaczenie przywracające, czy w zasadzie może odświeżające pamięć i dziedzictwo Jana Pawła drugiego dla nas, bo w końcu, co by nie mówić, to był właściwie największy Polak w dziejach, który nam się trafił i trudno by było go i szkoda by było go jakby zapomnieć, a niestety do czasów tego ataku, o którym pan wspomniał, no troszkę żeśmy papieża naszego skremówkowali to i spop-, spopkulturowali i, i właśnie był tak, taka z niego była jakby postać, no taki miły misio, którego fajnie było przytulić i może raz na
A no właśnie, bo to... No właśnie, a, a,
No ale
jakiś czas coś o nim
a, a święty,
Polacy...
wspomnieć.
święty mówił nam rzeczy bardzo trudne momentami.
No właśnie o to chodzi, a poza tym no jednak tak nazywa się Jana Pawła drugiego świętym Janem Pawłem drugim Wielkim, kładąc też i nacisk na ten drugi przydomek, co świadczy o tym, że, że to naprawdę nie, nie jest tylko i wyłącznie taka postać do miłego wspominania, natomiast jest to człowiek, który po pierwsze nam, można powiedzieć, że darował wolność, po drugie nauczył nas, a przynajmniej próbował tego zrobić, uczył nas, jak tą wolność przyjmować i co to w ogóle znaczy wolność i, i słynne wolność nie od, ale wolność do.
No, występował w naszej obronie niejednokrotnie.
To znaczy wolność.
No, pamiętamy te takie przełomowe momenty, prawda?
Właśnie.
Niech stąpi duch twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
A, ja, ja byłem na tej mszy.
Tak, no to, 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 to pierwsze właśnie.
Tak, tak, ale tak trochę w obronie też, no bo Polacy kochają swojego papieża, są dumni, to też nic złego, że chcą się czasem, jak pani powiedziała, przytulić może.
Ale nie, jak, jak najbardziej, tylko żeby na tym nie poprzestawać, bo tu chodzi o to, żeby, żeby korzystać z tej głębi dziedzictwa, które on nam zostawił, a zostawił nam naprawdę no, właściwie na każdy czas trudny w tej chwili.
Mhm.
Przecież mamy bardzo trudny czas. Papież mówił o tym, żebyśmy uważali, żeby cywilizacja śmierci nie zwyciężyła w momencie, kiedy się zachłyśniemy tą wolnością po upadku komunizmu. No a jesteśmy, jak widzimy, na dobrej drodze niestety do tego, żeby ta cywilizacja śmierci wygrała i to robimy właściwie własnymi rękami. A papież był człowiekiem, który nas jakby ukierunkował i mówił, co to znaczy życie, dobre życie, co to jest prawda, co to jest wolność, jak katolik powinien się zachowywać w rodzinie, w pracy, w, no, w, w ogóle w życiu swoim codziennym.
Ale też w, w Europie, bo, <laughs> bo to też była ta, że on nas, nas Polaków tam posłał do tej Europy.
No więc <laughs> właśnie, właśnie. Tak, ale, ale to jeszcze była wtedy inna Europa. I myślę, że też trochę mamy takie i mieliśmy, mam nadzieję, takie poczucie, nie wiem, czy dalej ono jest, że tak powiem, silne, że my tą Europę w jakiś tam sposób będziemy się starali cywilizować i ewangelizować, no ale pod warunkiem, że sami będziemy cywilizowani i zewangelizowani. No a teraz akurat to hasło, o którym Państwo wspomnieli, Sursum Corda, czyli w górę serca, no to jest właśnie takim hasłem pokazującym, że my jako ludzie wiary powinniśmy się radować i cieszyć, ale taką mądrą radością i nadzieją, że mamy te serca wznieść w górę po to, żeby nie dać się, jak to się brzydko mówi, zdołować właśnie tej, temu wszystkiemu, co się dzieje, i tym sporom, tym um, różnym genderom i innym takim rzeczom, które nam dzisiaj zagrażają, a no, nieść i korzystać z tego dziedzictwa Jana Pawła drugiego pełnymi garściami, tym bardziej, że jesteśmy teraz w przeddzień jakby próby przeforsowania w Sejmie tej ustawy o związkach partnerskich, no, która to ustawa o związkach partnerskich wprowadzić chce u nas taką rzeczywistość, która kompletnie się nie zgadza jakby i zaprzecza, i przeciwdziała wszystkiemu temu, co Jan Paweł drugi głosił.
Czyli mhm. Dzisiaj znowu powraca to wołanie, niech stąpi duch, duch Twój i odnowi oblicze tej ziemi, co piszą zresztą nasi słuchacze w Radio Republika. Przez cały czas przypominamy, że można wysyłać pozdrowienia i właśnie, właśnie to nasz słuchacz, słuchając nas, napisał te słowa. Pani Małgorzato, serdecznie dziękujemy za tę rozmowę. Wszystkiego najlepszego raz jeszcze.
Pani Małgorzata Żaron, Żaryn, solenizantka dzisiejsza.
Dziękuję.
Dziękujemy za poświęcony czas w tym szczególnym dniu dla pani.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. No i my już się żegnać musimy, to ta pora, ten czas, siódma pięćdziesiąt sześć, ale zostawiamy Państwa w dobrych rękach.
Tak, polityczne szorty przed nami, serwis informacyjny, a potem program Michała Rachonia wprost z Blue Tower. Dziękujemy Państwu, do usłyszenia w poniedziałek o szóstej rano.
Do usłyszenia.